Cześć, tutaj Marcel bardzo fajny, co ma 5 pługów i 2 kombajny, ma też niezły kawał pola i na razie do Iczwara do kościoła. Dziękuję bardzo, że odwiedziłeś mój kanał, że wkliknąłeś ten filmik i inne filmiki. Dziękuję za tyle tysięcy wyświetleń. Zachęcam do subskrybowania, bo czerwony przycisk razi bardzo w oczy. Tam na dole, żeby stał się szary, wtedy będziesz miał zasubskrybowany mój kanał. I proszę o kliknięcie dzwoneczka. Nie, nie będę dzwonił, nie będę dzwonił dzwoneczkiem. Po prostu, żebyś dostał powiadomienia o moich nowych filmikach, bo widzę, że naprawdę rozeszły się te filmiki na dużą skalę, więc jestem zadowolony z tego. Proszę, aby subskrypcję, zachęcam do wcześniejszych vlogów, vlog o wywożeniu obornika, vlog o maszynach na sprzedaż typu rozsiewacz, zestaw uprawowo-siewny Amazonę z bronowirową. Zapraszam do konkursu z olejami, który jest kolej do wygrania do maszyny, do twojej maszyny lub do samochodu, jeżeli zależy co wylosujesz i co będziesz chciał. A teraz zapraszam Cię do omówienia ładowarki JCB 53660. JCB chyba powinno się mówić dokładnie.
Ain't nothing stopping me now. Nothing stopping me. Now I know my fate, and they won't fail me now. So thanks for showing me all that I am about. Everybody knows how the story goes, but fairy tales have been lying to me. Every time I try, you just run and hide. Now I'm finally feeling free. Tell me, can you see me now? While I rise above the crowd, who would've known I'd make it out? Your broken world, no.
To jest teleskopik 53660 czy Agri, to jest ważne, bo Agri i Basic dużo się różni, już Wam opowiadałem o tym. Maszyna Agri cieszy się lepszym oświetleniem fabrycznym, osłonami pod silnikiem na pewno, tłumieniem chowania amortyzatora teleskopu do tyłu, pompą wielotłaczkową, a nie zębatą. Jest wydajniejsza, no i ma przede wszystkim więcej koni, bo Agri zaczyna się od 109 koni w górę. 53660 interesuje nas, że ma 3, 5, czyli jakiś tam model, 36, czyli 3 tony 600 kg do góry, a 60 to jest wysokość 6 metrów do góry. Agri. Maszyna wygląda tak, ona jest z 2013 roku, TR 43B.
A nawet jest z roku 2015, nie 13. Uchylna szyba, która pomaga wentylacji kabiny, czy wjazdu w jakieś gorące i zimne powietrze, na przykład do obory, albo po prostu uchylić, żeby sobie nie parowało, albo lekki wlot powietrza, a nie otworzenie całkiem. No da się otworzyć całkiem, ale fajna to jest uchylna szybka. Dalej, wziernik oleju hydraulicznego, tutaj wlew, hydraulika z tyłu. Hydraulika z tyłu jest tutaj. Tu są hamulce hydrauliczne. Zaczep mocniejszy, bo to jest agri, rolniczy. No, silnik TR3B, czterocylindrowy, turbo doładowany. Ładny, suchutki, 3000 godzin. Mieliśmy problem aby z EGR-em, ale ten EGR to był naprawdę jeden problem na... Nie no dobra, kilka problemów na całą Polskę, więc się nie bójcie tym EGR-em. Nie wiem, dlaczego u nas wystąpił, mieliśmy problemem z modułem EGR dokładnie tym. No ale z JCB Lublin sobie bardzo z tym poradził, podmienił od razu i wykazało, że to jest jego błąd. Pompowtryskiwacze na listwie Denso. Filtr olejowy, filtr paliwa 1, filtr paliwa drugi pod spodem, chłodniczka paliwa, chłodniczka klimatyzacji, jakiś intercooler i wody. Więc tak to wygląda. Łyżka polska, ale bardzo zadowolony jestem, 2 lata i nie było problemu, nic się nie gnie. Mógłby być lemiesz odkręcany, no ale niestety nie było takie używane na tamtą chwilę. To ta łyżka się nazywa Zwanging, PPHU Zwanking Mariusz Rakowice. To tam gdzie niedaleko kupiłem mu tą ładowarkę. Ładowarka w środku niesprzątana, wybaczcie. Ale opowiem wam o niej. No wiadomo, światła, kogut, światła, tryby skrętu. Rewers jeden jest tutaj, drugi jest w joysticku tutaj. Dalej przyciski. Tutaj tym przyciskiem można Cicho, cicho, cicho.
Godzin trwał budowę, ale jeśli
Tym przyciskiem można włączyć tak jakby sprzęgło. Jeśli się naciśnie hamulec, to robi się sprzęgło. Nie ciągnie pompa, układ jazdy nie ciągnie, tylko robi się sprzęgło i no jest fajne do podjeżdżania do czegoś. Naciśnie się hamulec i tak jakbyśmy rewers mieli na środku. Amortyzacja łyżki tutaj się przełącza albo wyłącza. Informacje o ładowarce to może odpalimy. Amortyzacja SRS. Każdy wie, o co chodzi, żeby nie telepało łyżko, żeby sobie ładnie pływała. To jest właśnie bez SRS, z SRS.
Pływa sobie łyżka, wytnij to. To jest właśnie ten to jest SRS. Dalej informacje, teraz się wyłączył SRS, bo się tym przeklikuje. Automatyczny, czyli tak łyżka ma takie ruchy pływające, że ładnie hamuje, nie tak sztywno i chodzi. Przy obciążeniu to jest bardziej widoczne albo przy jeździe. To ona sobie tak chodzi i pływa w górę dół. Dalej informacje o ładowarce, jakie z komputera możemy odczytać. Typu napięcie akumulatora, ładowanie, obroty, temperatura wody, oleju, płynu chłodzącego. Dalej co mamy? Temperaturę wentylatora, temperatura wchodzącego powietrza. Dalej co mamy? No wiadomo tam za ile motogodzin trzeba wymienić, spalanie. I chyba tyle z ciekawszych rzeczy. Dalej, co tutaj mamy? Wycieraczki, wycieraczki, rozłączanie napędu, czyli ciągnie nam tylko przód, hydraulika, wyjście z tyłu, jakbyśmy chcieli przyczepkę wykiprować. Ten wentylatorek to jest wentylator wzrotny, nie jest niby ukurzony, ale wam pokażę. Wiadomo, w żniwa, czy coś, czy kurz, czy jak wóz paszowy robię i bardzo się... Ty, Stachu, vloga nagrywam, no mów. Już? No to jesteś na żywo, na razie. No więc to jest dmuchanie chłodnic. Dalej joystick, wysuwanie teleskopa, zamykanie teleskopa tym przyciskiem, wysuwanie, telepanie, nie wiem jak się ta funkcja nazywa, ale jest przydatna do obornika czy coś, jeśli chcemy sobie szuflę wytelepać z czegoś. Klikamy to i ona telepie ładnie. Wysuwanie, tutaj biegi, wyświetlają nam się tu biegi, tu przełączamy. Dalej tu mamy zbijanie ciśnienia, basic tego nie ma. Zbija ciśnienia bez gaszenia, można zbić ciśnienie z układu hydraulicznego i od razu odpiąć. No i tutaj jeszcze jest na przykład ten przycisk do zamiatarki albo do ścielarki do słomy. Więc tak wygląda. A i klimatyzacja, i nawiewy, i to chyba to wszystko. Wóz paszowy Storti, mieliśmy go na testach, już został u nas na zawsze. O, w 2000, ja wiem, siódmym roku. Od tamtej pory zero awarii. Włoski wóz chodzi naprawdę, noże trzecie. Chodzi, nie ma z nim problemów. 8 metrów sześciennych. Naprawdę polecam tę markę. Przyczepa, ta przyczepa u nas kiedyś, tata miał piaskownię. Ile ona się wywiezła piachu, nigdy nie było problemów, nic się nigdy tutaj nie zgięło. Koła, opony są od tirów. Niestety już nie stosują tych opon tirowskich, bo Naciążenie jakieś inne weszło, jakieś inne opony zastosowali. To są stary, stary typ opon. Już niestety ich nie ma, bo bym miał je do żywotnej od wujka. Ale niestety już nie ma takich opon. A ta przyczepa naprawdę brandyska, ona jest chyba szóstka, a ona po 10 ton piachu woziła. I to nie raz, drugi, trzeci, tylko naprawdę całą piaskownię wywiezła. I tu nie było żadnego nigdy problemu z tą przyczepą. Naprawdę, to jest stara przyczepa, a no wiadomo, pokrzywiona, szpary, do wożenia zboża trzeba piankować. No ale tak wytrzymałość, piach, gruz, nie prosi się. Gorzej jestem zadowolony z tej brandyski, to jest chyba ósemka. Wkurzają mnie bliźniaki, bardzo błoto wynoszą. Nie jestem zadowolony z bliźniaków. Tak samo jak ona kiedyś miała otwierany, znaczy pokażę, tak, tu był taki pierdolnik, trójnik. Kiedyś były tam takie ramiona i sama otwierała, zamykała to burtę, a to aby uchylała. Niestety tego nie było, jak kupiliśmy i u góry aby się uchylało, dołu się otwiera. Przy wożeniu obornika albo wysokich korzeń wszystko się zawiesza, jest problem. Trzeba ładowarko pchać albo koparko zruszywać, bo nie chce to wszystko spadywać. Jest duży problem z tym. Tak samo jak gruz ostatnio woziliśmy. Nasypało miałkiego pod koła i wcale nie można było przyczepy wyciągnąć, bo kipruje zaraz za siebie i tutaj jest problem z niej o wyciągnięciu. A już jaka szczelna ona jest, to ja nie mówię. Nie nadaje się wcale do wożenia zboża. No właśnie, nie nadaje się wcale do zbożenia zboża, korzenie albo obornik. Tak samo problem, zawiesza się. No taka bez szału. Rorzutnik polski, 13-tonowy, jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak, łańcuchy są bardzo wyciągnięte, ale one są specjalnie na zimę popuszczone. Gdy będzie mróz, żeby ich nie napinało, nie rozciągało. Niestety nie było dużego mrozu. Rorzutnik dopiero w tamtym roku były skrócone łańcuchy od 2006 roku, a wozi obornik co roku na powierzchnię do 15 hektarów na pewno, zwyżej, do 20 hektarów rocznie wozi obornika, a u nas się gnoju naprawdę dużo stosuje. Nigdy nie było problemów, chociaż adaptery mogłyby być wyżej niż paka, żeby ładnie, fajnie ładować, żeby było widać, że wszędzie jest pełno, a tak nie podoba mi się, że nie wystają adaptery za skrzynię załadunkową. No tak, to nie było z nim problemu naprawdę, z tym rozrzutnikiem. Łożysko wpadło, ale to na gwarancji w kole. Polski rozrzutnik, a chińskie łożysko było. A więcej problemów z nim? No nie było, chodzi, to naprawdę chodzi, zawsze myte, zawsze smarowane. Widać, że zadbany. Noże teraz prawie wszystkie przekręciłem na drugą stronę. Do trzeciego wałka widać, bo... Pługi Överum. Czwórki, 4 plus 1. Niestety niezadowolony jestem z tej dokładki, ponieważ wyrwało mi tu To w tym roku, bo jest niezamalowane. Kółko już drugie kupiłem, pospawałem, wzmocniłem, bo obrywa kółko. Tak kółko wzmocniłem, to właśnie wyrwało tu. To jest drugie. No łożysko to się nie będę przywalał, no bo jako że 50 hektarów rocznie, to nie ma co się dziwić. Najmniejsze drugie, dłuta nie zliczę, ale nie jestem zadowolony z 4 plus 1, ponieważ to nie jest to. Powinny być piątki vario z liniowaniem, ale zacięło, ale zardzewiało. Jejku. To było smarowane. Oliwione. Piątki powinny do obracania się liniować, żeby nie walić ciągnika, nie tłuc. A to jak się obraca, to trzeba naprawdę delikatnie wiedzieć, w którym momencie obrócić, żeby nie walnęły. No bo powinny się liniować, są długie pługi, ciężkie i hopie, i hopie, i hopie. Wyrwałem tak samo tutaj, wspawaliśmy, wzmocniliśmy, taki pan spawacz specjalny. No ładnie kryje, prędkość tak samo, chociaż przedpuszki by mi się przydały, bo gorczycy mam dużo na poplonach. Przedpuszki by się przydały, a tak to są pługi, no dobre, nie ma co narzekać, ale nigdy więcej 4 plus 1. Piątki muszą być liniowane i tak samo z odorywaniem jest problem, musimy innymi pługami odorywać, więc nigdy więcej 4 plus 1. Nigdy. Piątki muszą mieć liniowanie. A wiadomo, Vario to jest Vario, wygoda, fajnie. 40 do skrapiarki, do owijarki. A, mamy jeszcze agregat ścierniskowy Concealer 3 metry i talerzówkę 3-metrową Granosystem z wałem Packera. Ale nie na tym, nie tutaj, nie tutaj. A, jak już jesteśmy z tyłu, to jest wiata na słomę. Ta też jest na słomę, chociaż z adaptacją na bydło. Rurki są wypuszczone i w ogóle mieliśmy tu bydło trzymać, podmurowany murek na stół paszowy po lewej stronie, tu gdzie te maszyny stoją, to by był stół paszowy, tu by było na bydło rurki wyciągane, ale nie wiem, co będzie z tym gospodarstwem, znaczy co będzie ze zwierzętami, nie planuję jakoś wszystkiego do przodu, no i na razie radzimy sobie bez dodatkowego miejsca, a czas pokaże, czy będziemy w ogóle trzymać bydło, bo niby są warunki, jest gdzie, wszystko jest przystosowane, ale ten dój, no i rodzice już są starsi, nie wiem co będzie dalej ze zwierzętami, no pole na pewno zostanie, ale co będzie dalej ze zwierzętami, to nie wiem, zależy jako znajdę sobie osobę i zależy, o, jestem otwarty na inne gałęzie przemysłu, nie tylko krowy i mleko, chociaż robot to jest bardzo przydatna i pomocna rzecz, u mnie by wszystko wyszło. No ale to trzeba mieć z kim planować, trzeba mieć chęci. Brat czym innym się zajmuje, siostra. Na pewno nie będzie gospodarzyć, a życie pokaże co dalej. To w tej wiacie się mieści 700, Kulek słomy. No i plus tu z boku nie wiem ile. Teraz na maszyny będzie, bo jak słoma się skończyła. No i tak jak mówiłem, by była na bydło. Ale to bydło właśnie nie wiadomo jak będzie, czy się w to pchać, jaka będzie cena mleka, czy będzie z kim, czy będzie jak, nakłady są duże. Kirowiec T150K na oryginalnym silniku rosyjskim, czyli V6, nie V8. Trzy cylindry z jednej strony, trzy cylindry z drugiej strony, plus turbosprężarka. Wygląda to tak. Ładnie, nie leje się, sucho. Mocne silniki, idioodporne, dodatkowy filterek od oleju turbosprężarki idzie przez drugi filterek i filtr oczywiście główny, rotacyjny silniku olejowego. No i pompa, wiadomo, olej też jest w niej, w pompie paliwowej, nie jest silnika smarowana, tylko oddzielnie. To jest na oryginalnym silniku właśnie rosyjskim. Kiedyś rozrzutnik do niego przypinaliśmy, ale to było bardzo długie, bardzo długi był zestaw. No i wolny. Deutz Fahr jest bardziej szybszy i wygodniejszy. Może będzie następny ciągnik, to jeden będzie właśnie do orania, a drugi będzie do rozwożenia obornika. Coś planujemy nad tym. Ten jest krótszy, bo to jest właśnie silnik rosyjski, czyli krótszy. Rosyjski czy jaki? No ruski. Więc tak, a to jest na Jelczowskim ze Śląska. Pozdrawiam pana ze Śląska, który jeździł na tym i odnalazł się przez filmik na YouTubie. Są umyte, widzieliście, że... A nie widzieliście. Były właśnie umyte, trzeba by nasmarować. W środku wygląda tak. Gaz nożny z adaptacją na ręczny oryginalnie. Temperatura, ładowanie, smarowanie, obroty, powietrze, ciśnienie skrzyni. No i 4 półbiegi na każdym biegu. Stary ciągnik, a na każdym z trzech biegów, oczywiście i czwarty wsteczny. Na trzech biegach do przodu i jednym do tyłu ma 4 połówki. W tamtych latach były już półbiegi. Wiadomo, mechanicznie, no ale naprawdę podziw dla nich, że udało im się w tamtych latach osiągnąć 4 półbiegi i to pięknie chodzi bez sprzęgła. No i nagrzewnica od autobusu, hydraulika, biegi, 3 biegi, tu jest rozpis biegów, jedynka, dwójka, trójka, wsteczny, bezpieczniki. Tyle. A teraz siedzimy w rosyjskim, tak samo gaz nożny, ręczny, można sobie ustawić smarowanie, tak samo temperatura, smarowanie silnika, ładowanie, prędkościomierz z obrotomierzem, powietrze.
I ciśnienie smarowania. A biegi tu jest troszeczkę inna rozpiska. Jedynka, dwójka, trójka. Biegi, półbiegi, tak samo 4 półbiegi, a pali tak. Więc tak to wygląda. A, co ciekawostko, wycieraczki są napędzane powietrzem. Jest silniczek powietrza, musi powietrza nabić. Idzie sobie powietrze, odkręca się ten kurek i sobie chodzą wycieraczki. Na powietrze wycieraczki. Deutz Fahr, przedni tuz, rocznik 2006, miękka oś, model 150 Agrotron. Wczoraj nim woziłem, to jeszcze nie jest posprzątane. Z podłokietnikiem, półbiegi, podnośnik, blokada podnośnika, gaz ręczny, tempomat. Od końca włączanie, jeśli się podniesie do góry i będzie przycisk załączony, rozepnie WOM z tyłu, światła, wycieraczki, kogut, wałek przedni, ale jest teraz zdjęty, bo nie jest potrzebny i się krzyżak popsuł. Wałek tylny, obroty 540, neutral 1000, ekonomiczne, neutralne, normalne to można przełączyć. Podnośnik, uciąg, szybkość i wolność opadania. Niebieskie to hydraulika, 6 biegów głównych, półbiegi na każdym biegu, zaczynające się od L najwolniejsze, M, H, S. Powietrze, konsola, czyli temperatura, paliwo, kontrolki, godziny, szybkość, niestety nie ma uślizgu. Napęd, blokada, ASM, czyli wyłączanie napędów powyżej 15 chyba na godzinę i jeśli się bardzo skręci, to rozłączy blokadę. Miękka oś, światła, rewers, szyberdach, przednia szyba otwierana, klimatyzacja, radio, wentylatorek. Klimatyzacja naprawiona, to wentylatorek niepotrzebny, ale co wisi, to nie utonie. A, no i jeszcze oczywiście zapach kupiony ostatnio na targach w Lublinie. Pozdrawiam bardzo sympatyczną panią ze Śląska, jeśli by to oglądała, niech się odezwie, która planuje pójść na weterynarię, niestety nie w Lublinie, bo nie zdaje matematyki. Fajny zapaszek. To tyle. Czwarka 420, 2009 rok, 112 koni. Mamy go od 2009 roku, około 5000 godzin. Z opcji to chyba jest dodatkowa jedna opcja, zbiornik na olej hydrauliczny Stura, żeby się nie mieszał z skrzynią. A tak to przyciski tak jak tamtym na błotniku, góra, dół, wałek.
I w środku wygląda tak. Wałek 540 ekonomiczny, 500 neutralny, 1000, 1000 ekonomiczny. Wyłączania wałka przy podnoszeniu rozłącza wałek. Podnoszenie, opuszczanie do przypinania fajne. Głębokość opadania, czy jak to się zwie, wysokość podnoszenia, szybkość opadania, uślizg, pociąg, uciąg, może nie pociąg, ale jaja. Powietrze, hydraulika, podnośnik, góra EHR, gaz ręczny, rewers, półbiegi, szyberdach. Przepracował około 4000 godzin i aby popsuł się w nim tłumnik drgań od rewersa, bo był często używany. A tak to większych awarii w tym nie było. Nie, nie było. I chodzi od 2009 roku. Idziemy dalej. JCB albo JCB. Bardzo brudna, niestety trzeba ją umyć. 2013 rok, Tier 3B, AZ Control 3 na joystickach. Ponad 4000 godzin. Wygląda tak. Stopy, gaz ręczny, nawiewy, SCR, czy jak to się nazywa, amortyzacja przedniej łyżki, przesuw, wycieraczka, światła, wracanie łyżki do poziomu kopania, czyli jak się zrobi wysypywanie, to ona później wróci na tę samą wysokość opadania do zbierania czegoś tam. Spalanie pokazuje, ile godzin do serwisu, zegarek, paliwo, temperatura, joysticki, podgrzewany fotel, napędy, światła i chyba tyle. Jest masakrycznie brudna.
Friend of mine, we cut her loose to her bed, but no, I won't turn the clock back. 'Cause one day we'll know it's a part of the plan. No, love of mine, one day the sun will not rise. We don't got time to waste time, so I'm gonna do it while I can.